Czy pan sobie na przykład zdaje sprawę, kto ogląda telewizję? Proszę pana, myśmy robili badania. Wie pan, co się okazało? Okazało się, że sześćdziesiąt procent ludzi nie rozumie dziennika. W związku z tym do tych ludzi trzeba mówić inaczej. Trzeba mówić w ten sposób, żeby oni to zrozumieli. Trzeba pewne rzeczy, nie ukrywam tego, nawet zawoalować. A poza tym ludzie nie myślą. Ludzie nie myślą. Im się wydaje, że tylko oni oglądają telewizję. Proszę pana, przecież my jesteśmy doskonale obserwowani. Nie tylko przez przyjaciół, przez wrogów też.
T V P Info. No jak pani widzi, mamy do czynienia z niewielkim ułamkiem mediów pozostających w rękach kapitału polskiego. Zdaję sobie sprawę z tego, że niektórzy mogą uważać, że przekaz jest z-, razi ludzi inteligentnych, bo tak, tak to, to odbieram te, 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 te sformułowania. Ale trzeba wiedzieć, że ten przekaz winien trafić do, do wszystkich, do możliwie jak najszerszej ilości Polaków.